Kot nam pokaże, że musimy wskoczyć chyba w obraz. Gdzie my teraz jesteśmy? Oh my god. Oh my god, no nie gadaj! O, mamy to! Ciekawe, co się stanie, jak my mu to teraz damy. Patrz. O! Idź! O nie! Jakie dobranoc! Dziecko w żółciu powraca! Ono jest mega dziwne!
Juniorski, ty pewnie też masz pieluszkę żółtą, gdy wstajesz po nocy, lol obsimajtku ty.
Dziękuję ci bardzo serdecznie. Deeper, Gracjan Kochelak, Jakub, Martusia, Mateusz, Naleśnik, Szymon oraz TRX4 Elo. Za te 8 pięknych fanartów. No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fanart.juniorski@gmail.com. No siemanko, siemanko, z tej strony Domi and welcome back to The Baby in the Yellow. Panie moi drodzy, powrócimy sobie po raz kolejny do dziecka w żółci. Chodzimy za czarnym kotem, a ten kot pokaże nam dziwne laboratorium. Nasze dziecko w żółci jest oczywiście mega dziwne. Jestem ciekawy, jak to się skończy. Moi drodzy, jak sami widzicie, dzisiejszy odcinek jest mega ekscytujący. Zostańcie ze mną koniecznie do końca. Jeżeli chcecie więcej Baby in the Yellow na cheatach, na modach, zostawcie koniecznie 2000 łapeczek w górę. Napisz koniecznie w komentarzu hashtag ciekawość, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, baby! Oh yeah! Moi drodzy, mamy noc pierwszą. Nakarm dziecko, ale najpierw musimy wziąć lodówkę z butelki, a raczej butelki z lodówkę. Podnieś strój czarnego kota. Moi drodzy, ja wiem, że tutaj mamy coś związanego właśnie z czarnym kotem i wiem, że ta gierka ma 3 rozwiązania. Ja wiem, że twórcy nam już bardzo dużo tutaj pokazali w tej gierce, ale no dobra, weźmiemy może, moi drodzy, mleczko i zobaczmy, co tutaj się zmieniło, ponieważ możemy robić też sandwicze najprawdopodobniej, ale to już też mogliśmy chyba robić, prawda? Możemy na przykład... Czekaj, mogę wziąć ten talerz i mogę go strzaskać, ale ja chcę sobie wziąć... Co się dzieje? A bo to jest 100 talerzy, tu jest miliony! Dobra, ja wezmę, moi drodzy, ser i mu przykleję na łeb. Patrzcie teraz to. <laughs> Jakie to jest śmieszne. Dobra, moi drodzy, na drugim brzegu w odległych krainach. Moi drodzy, mamy teraz tutaj kontynuację The Baby in the Yellow. Jak sami widzicie, ponieważ uciekaliśmy przed tym dzieckiem. Co teraz się dzieje? Co teraz się dzieje? To tak konkretnie się dzieje. Dlaczego tutaj się wszystko trzęsie? To jest tutaj oczywiście teraz wszystko nowe. My nie wiemy, co nas tutaj może spotkać. Podążaj za czarnym kotem. A gdzie ten kot jest?
Tutaj tego kota nie ma, bo ja generalnie mam 11 z 12 tych kotów zebranych, po to, abyśmy mogli sobie później jakiś sekret... O, widzicie? Prezent od lekarza. Abyśmy sobie mogli tutaj odblokować później wszystko, ale gdzie jest ten kot? On chyba będzie tu u góry. Tutaj, prawda? Tu. Oh my god, co się dzieje? Podążaj za czarnym kotem. Co to było? Czy tam w pralce coś się pojawi? O, jest kot! To jest to! Okej. Kot nam pokaże, że musimy wskoczyć chyba w obraz. Jak ja mam tutaj w ten obraz wskoczyć? Podążaj za czarnym kotem. I co ja teraz tutaj muszę zrobić? Co się teraz dzieje? A, wsysa nas do tego obrazu, to dziecko nas tutaj wsysa! Tu już mniej więcej też byliśmy, że oni nam dali taki malutki sneak peek, twórcy tej gierki, że mogliśmy tutaj tego kota dotknąć, ale go właśnie on tak się zbudził i wtedy nic się więcej nie działo. Podążaj za czarnym kotem. No gdzie... Co ja mam wrócić? Co się teraz dzieje? Ciekawość. Jak najszybciej chodź za mną przez portal, on nie może nic zobaczyć, powiedział czarny kot. Moi drodzy, tu już mamy same nowości. Gdzie my teraz jesteśmy? Ten kot nas gdzieś tutaj przeteleportował. Siema. Oh my god. Gdzie my jesteśmy? Czy my jest... Abo... Okej. Czyli my tak jakby tutaj byliśmy wcześniej na tym strychu i ten portal nas gdzieś tutaj telepiernął. Otwórz nagranie. 2 czerwca, zapis 940. Ja myślałem, że to jest 1940. Podróżowanie za pomocą obrazu między światami. A, czyli tutaj będziemy mogli sobie podróżować między światami. Podnieś książkę. Nie wiem, czy to będziemy potrzebowali, czy też nie. Otwórz szufladę. Możemy tutaj wejść śrubokręt? Ale tu też jest jakaś książka. Od czasu zniknięcia traszek życie rośliny wymyka się spod kontroli. Ma to duży wpływ na badania naukowe. Puszka oleju? Czuję się samotny. Nakrętki, gumowa kaczka. No czekaj, ja muszę iść tutaj za tym kocurem, prawda? Ale to co ja mam? Przepchnąć to, czy co ja mam z tym zrobić? Książka idzie... Aha, potrzebujemy książki, żeby ją tutaj wsadzić. A, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Potrzebujemy 5 i 3. Tutaj mamy trójkę. Wsadzamy ją tu i potrzebujemy jeszcze książkę z numerem 5. No i tu jest ostatnia książka, numer 5. Dobra, teraz się to powinno wszystko otworzyć, fajnie, pięknie. Zapamiętajmy może ten kod 2, 2, 5, 3. Jakby co to jest kod. Gdzie teraz? Weź kawałek węgla, zbadaj kotłownię, obróć zawór. Tylko że tam coś chyba piec. Tego się otworzyć nie da, tu jest zamknięte. Podnieś węgiel. Nakarm piec, okej. Czyli musimy wziąć troszeczkę tego drewna, żeby to było chyba na czerwono. Obróć zawór, patrz co się stanie. Duś to. Chyba mu już za ciepło było i to tak konkretnie. Odkrywaj poza bramą. Co my tutaj ciekawego mamy? Oh my god!
Aha, okej.
Kocie, nie denerwuj mnie.
Czy ja mogę przejść tędy? Dobra, tu jest otwarte, więc sobie po prostu przejdziemy tędy. Czemu tutaj się wszystko trzęsie? Co tutaj się w ogóle dzieje? Okej. Odkrywaj poza bramą. A, bo <laughs> to się rozwaliło. Już tak jakby się cofnąć nie możemy. Otwórz. Co tu się znowu dzieje? Zamknięte? Zamknij. Czekaj, czy ja muszę wszystko zamknąć? Tu mamy kolejne nagranie. Uszkodzony akumulator. Zdobądź akumulator. Tu jest jakieś Użyj przełącznika. A, i teraz sobie możemy na spokojnie tutaj wejść. No dobra, no dosyć sprytnie pomyślane, fajnie. Tu jest zamknięte. Wydaje mi się, że ktoś tutaj będzie. Tu jest też zamknięte. A. Siema, kocie. Czekaj, ja sobie tutaj wejdę, bo my chyba potrzebujemy ten akumulator. Co to w ogóle... Czy on roślina, mleko i powstało dziecko? Naprawdę jest to... Dziecko to jest roślina. Myślałem, że to jest jakiś demon czy coś takiego. O, jakiś robociks! O, i z tego robociksa O nie, ja zgubiłem ten akumulator. Nie no, jest tutaj. Podnieś akumulator. Włóż akumulator. Moi drodzy, ożywia jakiś robocik. Weź robota na górę, aby go naprawić. Okej. No siema, robocie, gdzie cię... A tutaj cię mogę podłączyć? Okej. Mamy to łączenie. Czy my go teraz naprawiamy? On się w ogóle nazywa Newt. N-E-W-T. Co to oznacza 0? Ładowanie. A że on się teraz ładuje. Dotknij. Okej, takie minigierki teraz mamy. Naładowane. Oh my god, no nie gadaj! No i trzeci raz, raz. On się za chwileczkę zdenerwuje. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Dobra, naładowany. Cały robocik naładowany, ale wydaje mi się, że będziemy go musieli też naprawić, ponieważ jak sami widzicie, on nie ma nóg. Podłącz to, no mamy to. No siema! Co tam u ciebie słychać? Newt, podłącz to. Co on mi dał? Jakiś tusz? Wymaga wkładu z tuszem. Znajdź tusz dla robota NEWT. A tu jest zdobądź wkład tuszu. O! O nie, to dziecko już tutaj się cieszy. Dobra, dostał. Tusz. Siemanko! Co ty mi chcesz wydrukować? A, serduszko! Znajdź tusz dla robota. No dobra, on nie ma jeszcze tych nóg. Dołącz nowy wzmacniacz. Gdzie on poleciał? Wydaje mi się, że musimy wejść tutaj. Podłączymy go teraz tu. I jakiś nowy wzmacniacz musimy znaleźć. 6, co to jest? Zdobądź jednostkę wzmacniacza. O, jest Obojnik? Czemu tu leci taka muzyka? Czy my potrzebujemy to? To jest ten wzmacniacz. Czy mu to wystarczy? Patrzcie, cyk. Nie można dołożyć ręcznie. Czy ja to muszę umieścić tu? Bierzemy tego naszego robociksa. Ale teraz się to zamknęło. Więc ja może wezmę ten obojnik. A, bo to trzeba tutaj użyć obojnika musimy. Okej, ale czemu to taka muzyka leci? Proszę bardzo.
Podnieś jedno... Dobra, i teraz to chyba zadziała. Dobra, mamy już tego robocika prawie zrobionego. Czy on lata? Wydaje mi się, że tak. Okej, bardzo się cieszy. On... Ale czemu? No ja go na... Gdzie on poszedł? Ty, no przecież ja cię naprawiłem, no gdzieś ty poszedł? I tutaj już to dziecko pewnie... Ja wiedziałem. Ja wiedziałem, że to dziecko już tutaj wchodzi. Już jest bardzo blisko. Oj, siema! Wciśnij przycisk. Pomóż robotowi Neft naprawić... A, potrzebujesz taki śrubokręt. Teraz to jest to. Klucz. Proszę bardzo. Ej, nie, nie, no to dziecko już jest tak blisko mnie. Czemu on sobie beknął? Co jeszcze potrzebujesz? Młotek. Czy winda już działa? Wciśnij przycisk. Nie działa jeszcze. On chyba... On... <laughs> Myślałem, że on zjedzie na tej windzie. Dobra, wciśnij przycisk. Użyj windy. Możemy już stąd uciec, bo za chwileczkę tutaj to dziecko znowu przyjdzie, a ja nie chcę, żeby ono tutaj weszło. O nie, przeteleportowało się znowu tutaj, no! Pa, idzie. <laughs> Jak się patrzało tam na mnie. Laboratorium. W tajemniczym ogrodzie z dala od wścibskich oczu azyl w Carcosach, Karkosa chroniony przez mędrców, powiedział NEWT. No i gdzie my teraz jesteśmy? Nie wiem, dlaczego to dziecko tutaj wygląda jak z arystokracji. Tutaj mamy oczywiście tych, co praktykowali jakąś tam dziwną sztukę. Ten tutaj w ogóle kwiatki podlewa. Odkryj. Czy ja go mogę wziąć? A, czy ja go mogę tutaj podłączyć? Możemy otworzyć tutaj drzwi. Tu jest wszędzie wszystko pozamykane. Tu jest kolejne nagranie. 15 sierpień. Zamknij. Otwórz. Czemu tutaj nie mogę wejść? Ściany na żółto. Odwróć zawór. Co? Czemu on to wszystko wsysa? Co tam się dzieje? Okej, tutaj potrzebujemy kluczyk. Co my teraz tutaj ciekawego mamy? Patrzcie, jakaś roślina. Ten NEWT podlewa te rośliny. One dają coś niebieskiego. To niebieskie plus to równa się to, równa się... Aha. Weź butelkę. Patrzcie, mamy tutaj też coś. Czerwone plus niebieskie równa się przyciągator. Zielone plus czerwone równa się, że jest bardzo ciężkie. Co tu jest napisane? Utrzymuj pierścienie w ruchu. Utrzymuj pierścienie w ruchu. Tutaj mamy czerwony ten taki odczyn. A on musi tak jakby podlać kwiatek i on mi tutaj coś musi dać. Tu jest klucz. Nie da się dosięgnąć. Ale wydaje mi się, że on musi podejść do tego kwiatka. Zbadaj. Okej, on go podlewa i on coś wypuści. Zbierz kwiat od czynnika. Patrzcie. Zbierz i co teraz? Mamy już to. Do tej butelki plus czerwone. Okej, równa się butelka. Potrzebne są dwa odczynniki do zmieszania. No mamy czerwony. Mamy niebieski. To miał być najpierw niebieski. Ale wydaje mi się, że tak też będzie dobrze. Zaparz miksturę.
I to musimy dać dzieciątkowi. Kociołek? Ja myślałem, że ono już tutaj przychodzi. Czekajcie, weź butelkę. Nie jest jeszcze gotowe. O, mamy to! Wypełnić z kociołka. Dobra, mamy teraz tą buteleczkę dla naszego dzidziusia. Co tu się dzieje teraz? Oh my god! Czy ja mogę ci dać tą buteleczkę? Nakarm dziecko. I to teraz się stanie. Patrz, klucz. No daj mi ten klucz. A bo <laughs> go wszystko przyciąga! Podnieś ale ja chcę ten... O! Wydropił kluczyk, podnieś klucz. Cyk, otwieramy tu. I potrzebujemy jeszcze taki zielony kluczyk, który najprawdopodobniej będzie... Znowu tutaj mamy to. Podnieś indyk. Weź plaster. Zamykaj drzwi, żeby to dziecko tutaj nie przyszło. Podnieś książkę. Tutaj mamy talerze. Otwórz piekarnik. Uchwyt zaworu. Gdzie ten uchwyt za... Obróć zawór. Czy to tutaj Ej, gdzie to poleciało? Ja to potrzebuję chyba. Włóż korbkę. Jak... Nie pij. Podnieś młotek. Nakrętka.
April 4th of 566.
Młotek. Śrubokręt. Otwórz.
32C brought back from Carcosa
Czy my możemy tutaj wejść? Tu jest wszędzie wszystko pozamykane. Ale czekajcie, bo ja teraz tutaj coś napełniłem.
being crushed.
Może tu ugotować? Nie no, to nie będzie tak działać. Ale może teraz to dziecko dam. Patrzcie. Nakarm... Ej, co się z nim teraz stało? Może tego indyka tutaj upiekę, co? Pieczenie. Oh my god! Podnieś indyk, to nie działa. Ja wezmę to dziecko i wstawię to dziecko tutaj. Zobaczymy, co się stanie. Cyk. Pieczenie. Nic się nie dzieje. A tu jest ta korbka. Czekaj, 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 czekaj. Patrz, cyk. Okej, mamy to. I co teraz musimy? Odzyskać klucz. On tak jakby coś teraz tutaj wsyśnie. Tak, żeby... A, ja już... Dobra, już chyba wiem, co trzeba zrobić. Patrzcie. Musimy wziąć to dziecko. Musimy dać mu to picio. Podnieść dziecko. Odkręcamy to. Ciskamy to dziecko tutaj do środka. One sobie tam gdzieś poleciało i one chyba mi wyciągnie tam ten klucz, który znajduje się właśnie tam. Ponieważ on teraz działa tak jakby magnes. Widzicie? O, widzicie? O, jest i on! Widzicie? Mamy kluczyk. Gdzie jest ten kluczyk teraz? Dobra, podnieś klucz. Otwieramy kolejne drzwi. Podążaj za czarnym kotem. Znajdź drogę na górę. Podnieś kubek. Tu mamy jak... Ale czekaj, bo tutaj ten kot był. Już tego kota tu nie ma. Włącz. Aha, gniazdo z zasilaniem. A gdzie jest ten robocik teraz? Chodź no tu, chodź no tu, halo! Chodź no tutaj, ja ciebie potrzebuję. Ty mi musisz tutaj coś załączyć.
A i to gdzieś sobie tu jedzie? O, dostałem z książki. Tam jest ten kod. Tylko ja muszę zrobić tak, że jak to sobie będzie jechało tu, to ja go wtedy podnoszę. Widzicie? I mamy to. Jest chyba git, jest chyba okej. Tu jest zamknięte, więc ja sobie wejdę teraz na górę po prostu. I tu mamy kolejny kod. Obróć po... Jaki tu jest kod? A tutaj coś mamy chyba, widzicie? Na tych książkach, tak mi się wydaje. A tu coś jest... Co to jest? To jest chyba pierwszy kod, z tego co mi się wydaje. A, okej, dobra, i to będzie wszędzie na tych i to mi odkrywa. Więc ja muszę jeszcze teoretycznie wejść tam. Tutaj też coś będzie, widzicie? Tu jest coś takiego. A kod powinien być chyba taki. O, mamy to! Dobra, wchodzimy do środka, otwórz nagranie. Mamy tutaj kolejne nagranie. 27 luty 895. Kot cóż jest szczególnie ciekawskim stworzeniem. Co to w okóle tu jest? Poszukiwacz ambroży zbrojny.
A master of sorts, I
Poszukiwaczka Teodora Alzareda.
She appears intelligent,
Izadora White spadła z drabiny.
when it suits her.
Co tu jest? Honorowy poszukiwacz. Czarny kot. Gdzie jest czarny kot? Nie ma tego czarnego kota. Wchodzimy albo raczej też schodzimy na dół. Dziecko, nie denerwuj mnie! Siema. I co my tutaj dalej mamy? Wydaje się, że otwiera się z przodu. Z tej strony? Otwórz. Zdjęcie mu zrobimy? Spojrzyj przez wizjer. Brak filmu. Czekajcie, my na razie tutaj nie mamy filmu. Nie działa. My musimy teraz poszukać film, aby to zaczęło działać. Tu jest zamknięte. Tu jest otwarte. Tu jest weź film do aparatu. Wsadzamy to tutaj. Ja jakieś pewnie konkretne zdjęcie będę musiał zrobić. Tutaj mamy to dziecko, tu mamy obraz, tu mamy tego nefta. Niewywołany film trzeba położyć tutaj. No to wiem, projektor filmu. Możemy już mu chyba zdjęcie zrobić, tak mi się wydaje. Tylko tak, żeby to było idealnie. Nie wiem, czy to jest dobre zdjęcie. Wywołaj film. Pokój nie jest wystarczająco ciemny. Zamknij drzwi, wywołaj film. I co teraz się stanie? Podnieś wywołany film. Włóż film do projektora? O nie! No, tutaj był projektor. Dobra, i teraz wsadzimy do projektora. Teraz powinno być chyba wszystko w porządku, wszystko C. Tylko też coś może być... Może być nie tak. Włóż film do projektora. Podnieś pusty film.
Włóż film. Co? Włóż film do projektora. To teraz się stało? Zrób więcej zdjęć! Okej. Czemu tutaj jest... A tu tego nie ma. Okej, niech będzie. Tu zrobimy może jeszcze jedno zdjątko. Czemu? Czemu tutaj w ogóle jest ten dom? A bo tutaj znika cały czas coś za każdym razem. Nie no, na serio? Muszę zrobić teraz kilka razy zdjęcie? Coś się teraz mega dziwnego dzieje. Znowu coś zniknęło. A, bo ja przez ten... Okej, dobra, już czaję. Ja muszę naprawić ten przełącznik tym zdjęciem. I teraz jak wywołamy sobie tutaj ten film, to to nam pokaże, że jest naprawione. Jak my wyjdziemy, to mamy naprawione. Okej. Zbierz kwiat odczynnika. Wygląda na martwego. Może da się go jakoś... O, przywrócić. No to oczywiście też zdjęciem pewnie. No i mamy kwiatek. O! Czekaj, bo tego tutaj potrzebujemy. Dawaj! Ściągaj to z niego. Dobra, mamy teraz zielone. Dodaj odczynnik do beczki. To trzeba dać tutaj? Nie no, potrzebuję butelki. A tu! Jeszcze dwa kolejne potrzebujemy. Zielone. To i to? Potrzebne są dwa odczynniki do Zaparz miksturę, czekaj. Ale to nie zadziałało jeszcze. Czekaj, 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 czekaj. Bo ja chcę niebieski i zielony na przykład. Zaparz miksturę. A tutaj mamy, okej, czekaj, czerwony plus niebieski to jest przyciągator. Zielony plus czerwony to jest, że on będzie ciężki. Ciekawe, co się stanie, jak my mu to teraz damy. Patrz. Podnieś dziecko. O! <laughs> Czemu on tak podskakuje teraz? Ale wydaje mi się, że to było złe i teraz musimy mu dać takie. Widzicie? Oh my god! Idź za robotem Neft. Czemu to dziecko jest teraz takie ciężkie? Duś! Jakie ono jest ciężkie teraz, ej. Chyba... No i teraz jest za lekkie. Dobra, ja zrobię teraz tak, nakarmimy to dziecko. Ja nie mogę tam podejść, ponieważ za chwileczkę to dziecko znowu będzie chude. Więc ja muszę tutaj otworzyć zawór, ja nawet widzę, że on mi się świeci. Wciskamy tutaj to dziecko. One sobie zleci tutaj jako taki grubasek i teraz możemy sobie tutaj na spokojnie wejść. Znajdź kwiat odczynnika. Gdzie my znowu jesteśmy? Czy ja mogę tutaj spaść? Mogę chyba spaść. A ten kwiatek to jest to tutaj. Dobra, chodź tutaj, Neft. O, co się stało?
Co się teraz... Czy one się będą lały? Zatrzymaj dziecko! <laughs> Jak aniołki robi! Teraz tutaj tańcuje, jakby nigdy nic. Dobra, mamy dziecko i co teraz? Połóż dziecko na robocie. <laughs> Co? Ale czekaj, bo mamy też jakąś kulę armatnią. No dobra, no mamy to i co teraz? Bezpiecznik. A może my to dziecko tu musimy wsadzić? Patrzcie, zadziałało, oh my god! <laughs> Jaki uśmiech! Poleciał! Jak one płakało, no. Dobra, zbierz kwiat odczynnika. Muszę znowu tutaj przywołać tego nefta. Zbieramy teraz to. Oh my god, co teraz się stało? On już jest bardzo zły. On już jest mega zły. Chyba się zdenerwował. I to tak konkretnie. Zderzenie światów. Ich przybycie jest nieuniknione, muszę rozpocząć przygotowania. Wciśnij tutaj, aby rozpocząć. Co się stało? No ja bym bardzo... No nie, znowu ten tutaj się pojawił. Podnieść doktora. Ja bym bardzo chciał zdobyć ten ostatni odczynnik. Ale wydaje mi się, że on chyba tutaj jest. Oh my god, co teraz się dzieje? Czekaj, dawaj to. To znowu gdzieś znika. Zaparz miksturę. Oh my god! Dawaj tutaj. I co trzeba zrobić? To plus nie wiadomo jaki. To plus... Może niebieski? Nie wiem, nie jestem pewien. A mamy teraz żółtą... Okej, mamy żółtą miksturę i to jest chyba właśnie to. Nakarm dziecko. Bo to jest przecież dziecko żółci. The baby in the yellow. Co on... Nakarm dziecko końcową miksturą. Ustabilizuj żyrosferę. Znajdź drogę... No dobra, no to ja wiem, jak to się robi. Tylko my musimy chyba nakarmić to dziecko. Aha, bo one się już pali. Bierzemy to dziecko i one musi tutaj to wszystko spalić, patrz. Widzisz? I teraz sobie... Dalej jest zablokowane? Otwórz, dobra, otwieramy. A tu jest jego pokój dziecięcy, ty. My jesteśmy znowu w domu. Z powrotem. Dziecko jest bardzo niezadowolone. Wyrzuca znowu... Zabierz smoczek z kuchni. Uciekamy, ponieważ dziecko się znowu mega zdenerwowało. Zabieramy teraz ten smoczek. I gdzieś to dziecko powinno być. To mi się kojarzy tak, jak byliśmy wtedy w domu. To też musieliśmy to dziecko uspokoić, ale tego dziecka tutaj... Dobra, jest tutaj dziecko. Mamy to, dobra. Uspokój dziecko. Co teraz się odblokowało? Czy ja mogę tutaj wejść? Wyrównaj pierścienie. Tu coś naciskamy. Podnieść śruba. Nie wiem, czy to potrzebujemy, czy też nie. Ale wydaje mi się, że muszę teraz tutaj pociągnąć ten bezpiecznik. I teraz... Nie no, to też nie działa. Dobra, mamy pierwszy, drugi i trzeci. I to chyba powinno zadziałać. Wyrównamy te pierścienie. I to oznacza, że wtedy się te światy razem zjednoczą, tak jakby. Mamy tutaj tego Bobasa, który niby jest spokojny, ale nie jest spokojny.
Jakaś kula spadła. Odzyskaj... A, bo to jest jakiś rdzeń i chyba go tam będziemy musieli wsadzić. Dawaj to. No nie, one się znowu będzie ze mną bawiło. Idź... O nie! Jakie dobranoc! Naciśnij, aby się obudzić. No to gdzie ja miałem teraz iść? Idź do bezpiecznego miejsca. Gdzie jest bezpieczne miejsce? Tu? O, stopka! Zablokuj drzwi! Ucieknij z robotem. Gdzie? Halo? Zdobądź wzmocnienie. A znowu tu jesteśmy. Uciekaj! Odzyskaj rdzeń. Idź na zewnątrz. Co to się znowu... Ktoś przyjechał windą. Mamy ten rdzeń. Podniesienie nie jest bezpieczne. Co ja mam z tym zrobić? A, bo tutaj mamy... Okej, tutaj mamy jakieś elementy. Tutaj, proszę bardzo. I mamy to. Chyba to już możemy zamknąć. Okej. Oh my god! Oh my god! Uciekamy! Daj to robotowi. Dobra, masz to! Dawaj! Naciś! Naciś! Rozwalił go! O nie. Ja nie zdążę! Dobra, zdążę. Myślałem, że nie zdążymy, naprawdę. I co teraz? Idź za robotem Neft. NEWT. Mamy ten rdzeń. Nawet nie chcę tego. Już jest bardzo zmęczony, już nie ma baterii. Czekajcie, bo ja to chyba muszę wsadzić tam do tych drzwi. O nie! Znowu ktoś tu idzie? Zamykaj te drzwi! Tu jest w ogóle napisane, drzwi mają być zamknięte, nie otwierać. Drzwi świat... To jest za duże! Jak to jest za duże? Dobra, czekaj, ja chyba to muszę jednak tutaj wsadzić. Okej, mamy to. I co, teraz się to pomniejszy, czy co? Co teraz się dzieje? Robocik umarł! Prawie nas zjadł. Co tu się teraz dzieje? Robocik nie żyje! On już mnie nie kocha. Widzicie? Neft zniknął. O nie. No co z tym neftem? Co się teraz dzieje? Jakiś świat się chyba tworzy. Ej, to jest mega dziwne. Ciekawość. Podnieś. Możemy to już tutaj wsadzić? Dołącz rdzeń. Co tu się tworzy, ty? Co się z tą gierką stało? To miał być horrorek, a ona się stała taka jakaś mega dziwna, ta gierka. Co tu się otwiera? To jest znowu to dziecko. I kolejny... Tam jest więcej dzieci! Oh my god!
Ale teraz to będziemy musieli chyba zamknąć, tak mi się wydaje. Nie! Dlaczego go tu przyprowadziłeś? Co zrobiłeś? Czyli mamy jakiś bad ending. Tak mi się wydaje. No ale to gdzie ja mogę wsadzić ten rdzeń? Dziękujemy za grę, to nie jest koniec. Nowe obszary, zagadki, stroje więcej. W międzyczasie możesz być na bieżąco z tym. Kontynuuj. Ej, nie no, na serio? Komentarze dnia, komentujcie koniecznie moje filmy, a być może twój pojawi się na odcinku. Lista wspierających dziękuję. Widzimy się na następnym filmie. Na razie, cześć!